Dzień dobry, witam Was na kanale Testy T V i dzisiaj kolejny sprzęt, który zrobił na mnie wrażenie, dlatego właśnie Wam go prezentuję. Romoss Thunder R S tysiąc. Pracuję z nim około dwóch tygodni, no i muszę przyznać, że spełnił wszystkie moje oczekiwania i wykorzystałem go nawet ostatnio w kilku takich miejscach, gdzie nie myślałem, że on sobie da radę. Ale do tego dojdziemy. Co to w ogóle jest? Jest to taka multifunkcjonalna ładowarka, można powiedzieć. Mamy tutaj oczywiście sporo akumulatorów, dziewięćset trzydzieści trzy watogodziny, można powiedzieć pojemności tych, e, tych akumulatorów. I to oznaczenie R S tysiąc oczywiście tutaj odnosi się do watów maksym w poborze stałym, czyli w granicach tysiąca watów, ale co ciekawe do dwóch tysięcy watów w piku. Więc oczywiście to uderzenie prądowe może być na początku większe, a później urządzenie sobie to ustabilizuje w granicach tysiąca watów. Chociaż zobaczycie, że można wyciągnąć troszeczkę więcej z tego. Włączę i zaraz zobaczycie co i jak. Z przodu, bo tutaj się chyba najwięcej dzieje. Z przodu się najwięcej dzieje, więc zaczniemy od tego, tego miejsca, czyli włącznik, przyciskamy długo, uruchamiamy i na wyświetlaczu w tym momencie pokazuje nam się, że mamy osiemdziesiąt siedem procent pojemności. Tutaj mamy wejście dwanaście do dwudziestu ośmiu voltów. I to jest wejście, które pozwoli Wam też skorzystać, jeśli macie maty solarne. Następnie mamy tutaj, no właśnie, mamy kolejny przycisk, który jest ciekawostką, ponieważ mamy tutaj latarkę. W tym momencie włączyłem w tryb S O S. Możemy włączyć to normalnie i tryb S O S. I wyobraźcie sobie jeszcze tutaj ukrytą, słuchajcie, mamy latarkę drugą. To też jest fajne, bo możemy sobie tym tutaj sterować. Chociaż ja bym tutaj jeszcze chciał, żeby na przykład tą rączkę można było jeszcze postawić trochę wyżej. No oczywiście możemy się wspomóc czymś, prawda? I wtedy zmienić kąt. No ale można to było zrobić jeszcze bardziej. Dobra, wyłączamy naszą latarkę. Cyk, wyłączone. I idziemy dalej. Mamy tutaj tryb Eco, taki mały przycisk kolejny. Powiem szczerze, sprawdzimy to, bo nie jestem pewny, czy dobrze myślę, jak to działa. Oczywiście chodzi o to, żeby kiedy mamy mniejszą pojemność, tak? Tutaj powiedzmy mamy pięćdziesiąt procent baterii i chcemy, żeby nam to starczyło na dłuższy czas, to wtedy wciskamy ten tryb Eco i on powinien wolniej rozładowywać akumulatory. Wyłączamy. Będziemy jechać na maksa. Mamy wyjście na zapalniczkę.
I to jest jeden, jedno z akcesoriów, które tutaj przychodzi w zestawie, czyli przewód, zapalniczka na wtyk dwanaście woltów. I to jest multifunkcjonalne, ponieważ możemy to włożyć tutaj i zasilać coś na dwanaście woltów, ale również możemy to wykorzystać do ładowania tego powerbanka, powiedzmy, kiedy włożymy to tutaj. I wtedy możemy sobie ładować to na przykład korzystając z ładowarki samochodowej. Lecimy dalej i pod taką bryzgo szczelną chl-, klapką mamy trzy porty o mocy osiemnaście watów każdy oraz U S B C. Tutaj mamy na dole sześćdziesiąt watów na wyjściu. No i oczywiście tutaj dwa kolejne gniazda dwieście trzydzieści woltów. Mamy tutaj pełną sinusoidę, więc to też poszerza tak naprawdę gamę urządzeń, do którego możemy użyć tego Thundera. I dookoła patrząc, nie ma tutaj już nic więcej. Całość jest wykonana z takiego mega twardego tworzywa, ale tutaj jeszcze u góry mamy kolejną ładowarkę. Ładowarka indukcyjna, tutaj dziesięć watów, jak pamiętam. Zaraz sobie zobaczymy. Ja tylko muszę zawsze wyciągać, yy, rozbierać mój telefon z tej obudowy, ponieważ tutaj mam metal, no i wtedy to nie działa. I zobaczymy, tak, to jest włączone. Tak to Wam pokażę do tej bocznej kamery. Przykładamy i jest od razu rozpoznane szybkie ładowanie bezprzewodowe. Tak to mój telefon określa. I teraz przejdźmy właśnie do ładowania, ale tego urządzenia, bo to jest super ważna kwestia. Mamy tutaj dość sporą ładowarkę, dwadzieścia cztery wolty, sześć przecinek dwadzieścia pięć ampera. Podłączamy to wtedy tutaj sobie w to miejsce, do tego gniazda i tym ładujemy. I przy takiej konfiguracji urządzenie, mm, jak pamiętam, sto pięćdziesiąt watów maksymalna moc jest ładowania i sześć przecinek dwa godziny od zera do stu procent. Jeśli połączymy to, opcja druga, czyli przez, e, również to wejście, ale z paneli słonecznych, to wtedy mamy sto dwadzieścia watów, siedem przecinek osiem godziny. No i opcja ładowania Thundera trzecia to jest właśnie przez port zapalniczki z samochodu i wtedy mamy sześćdziesiąt watów maksymalnie na wejściu, piętnaście przecinek pięć godziny.
Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o ładowanie urządzenia. No a teraz spróbujemy sobie coś tutaj pobrać z niego, tak? Czyli urządzenie włączone, przycis-, przyciśniemy długo i pokazuje nam, że mamy osiemdziesiąt siedem, tak? No więc co? Zaczniemy w takim razie może od U S B C, bo to będzie, wydaje mi się, że dość ciekawe. Czyli tutaj mamy na wyjściu maksymalnie sześćdziesiąt watów. No to zobaczmy. Mam tutaj powerbank, który może nawet wciągnąć sto watów. I teraz zobaczymy tu. Po pierwsze, nic tam, nic tam się nie zmieniło, ponieważ sekcja napięcia stałego lub zmiennego jest osobna. Wciskamy D C i na wyświetlaczu pojawiło nam się co? Urządzenia się komunikują i pokazuje nam się tak, pięćdziesiąt sześć watów jest pobierane i że starczy na czternaście przecinek siedem godziny. Natomiast tutaj zobaczmy, a tutaj jak widzicie pięćdziesiąt trzy waty, czyli lecimy tutaj siedemnaście voltów na trzy ampery. Czyli rozbieżność jest naprawdę niewielka. pięćdziesiąt sześć miało być sześćdziesiąt maksymalnie. Dobra, to lecimy dalej. Zobaczmy sobie w takim razie na przykład laptopa. Dobra, weźmiemy sobie laptopa. Również po U S B C. Laptop nam się ładuje i co tutaj mamy? trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, mniej więcej takie wartości. A zobaczmy w takim razie, jak z telefonem to będzie wyglądało po U S B C. Co będzie? Telefon zakomunikował to super szybkie ładowanie. I tutaj mamy również w granicach trzydziestu watów. Ale możemy pójść dalej, słuchajcie, ponieważ, y, mam jeszcze ładowarkę, ale tym razem sieciową, która na wyjściu U S B C ma sto watów, więc zobaczymy, co teraz się uda tutaj z tego wyciągnąć. Czyli zrobimy tak, wypniemy sobie to, włączymy zasilanie sieciowe i teraz polecimy. Również najpierw na telefon. No, jest trochę więcej, zobaczcie. trzydzieści pięć watów. No i teraz pytanie, czy to urządzenie, myślę, że trochę jednak zżera, Czyli tu mogą być jakieś minimalne straty właśnie na samym tym zasilaczu, ale zobaczmy jeszcze coś, co wciągnie więcej, czyli do tego powerbanka. To może być ciekawe. I co mamy? No i proszę, udało się wyciągnąć więcej. Tutaj mamy prawie dziewięćdziesiąt, no jest osiemdziesiąt pięć watów. Tutaj pokazuje nam na sto, tak? Czyli idziemy niby max. I teraz przejdźmy w takim razie do rzeczy, które może interesują na przykład, e, mogą zainteresować na przykład stolarzy. Ponieważ ja tutaj mówię, posiedziałem sobie troszeczkę z tym urządzeniem i pokażę Wam chyba najciekawszą rzecz, która, do której używaliśmy tego Thundera ostatnio i byłem tym zachwycony. Zachwycony, że to jest po prostu genialne do pracy. Już Wam pokazuję. Cóż tu mamy? Duży odkurzacz warsztatowy, maksymalna moc tysiąc sześćset watów. I jeszcze szlifierka, która ma... Uuu, gdzie to będzie? czterysta watów. Czyli wszystko razem powinno pobrać dwa kilowatoty. No i tutaj mamy w piku dwa kilowatoty, tak? I generalnie to jest świetny sprzęt, bo jest mobilny, tak? Ale tak czy inaczej, nawet jak pracujemy, słuchajcie, w jednej części warsztatu, zawsze zabraknie kabla. Po prostu zawsze. I ostatnio, słuchajcie, pracowaliśmy tak, że Thundera wpakowałem tutaj, kabel od zasilania do Thundera i to po prostu ruszyło. I okazało się, że to doskonale śmiga. Zresztą zaraz zobaczycie sami. Pakujemy to. Tutaj zobaczcie, to trzymamy automatycznie i możemy co? Ruszać, tak? I zobaczymy, co też tam tu się na wyświetlaczu pojawi. Co ciekawe, teraz pokazuje, że pobiera coś osiem watów, tak? No, może... Nie wiem. Dobra, odpalamy szlifierkę. I zobaczcie, mam odkurzacz, mam szlifierkę czterysta czterdzieści watów. Pociągniemy to trochę szybciej. Elegancko działa.
I teraz, teraz odkurzacz jest na maksa ustawiony i było trochę więcej. tysiąc dwieście sześćdziesiąt chyba było na maks. Więc działa to, nie? E, to w takim razie weźmy sobie jeszcze coś podłączmy. No kurde. Jak męczyć, to męczyć, nie? tysiąc osiemset watów. Dobrze, lecimy. Zobaczymy. Pomęczymy jeszcze bardziej? Nie ma sprawy. Jest włączony czajnik. I teraz również chłodzenie się tutaj włączyło, widzę. No i co? Jeszcze wpakujemy. No to damy troszeczkę mniej, zobaczymy, co będzie. To ciekawe. No działa wszystko, słuchajcie, razem. To ja nie wiem, jak to jest. Skoro to razem ponad tysiąc, czajnik sam tysiąc. Czary mary jakieś, słuchajcie. Może ktoś wytłumaczy. <laughs> Bo ja tego nie rozumiem. Dobra, damy troszeczkę szybciej. Jest! Słyszycie to? No w końcu udało mi się obciążyć tak, żeby... O, teraz działa równo. Czyli w końcu dotarliśmy do maksa, co mnie cieszy, bo już myślałem, że tutaj jakieś perpetuum mobile powstało. Działa. Działa i to działa naprawdę dobrze. Więc zobaczcie. To sobie mogę wpakować tutaj z boku odkurzacza. Opa! O, jeszcze lampka się włączyła. Cyk. Tutaj możemy sobie to podłączyć.
Szlifierka w rękę i możemy jechać, nie? Także jak sami widzicie, to urządzenie jest naprawdę pomocne i przydatne. Ja myślę, że tutaj jeszcze sprawię sobie na pewno te panele słoneczne, żeby za dnia oczywiście, ja tutaj w lesie za dużo słońca nie mam, ale kiedy w jednym miejscu to słońce będzie, to pociągnę przewód, niech sobie się to naładuje. osiem godzin, tak, z paneli słonecznych mamy to naładowane, a w kolejny dzień możemy odzyskiwać tą energię i ładować na przykład wszystkie, nie wiem, laptopy, kamery, czy też używam na przykład powerbanka dużego do właśnie zasilania jednej z kamer, więc takie coś, piękna sprawa. Link tradycyjnie w opisie. Widzimy się już niedługo. Na razie, cześć.